Jaki dźwięk teraz słyszymy? Który dźwięk słyszysz? Co to było? Brawo, bardzo dobrze, balony, tak, super. A teraz? Bębenek, dobrze, brawo. Słuchamy dalej, jaki będzie teraz dźwięk? O, skończy się bębenek. Jaki będzie teraz dźwięk? Co teraz słyszymy? I co to jest?
Dzwon!
Dzwon bije dzwon, bardzo dobrze.
Piwa. Ryż.
Ryż. A to? To nie jest ryż. Mm, szukamy drugiej. Co to jest?
Ryż.
Też ryż? A to jest takie. E, teraz nie odkręcaj. Szukamy takie. To co to?
Cukier.
Cukier. Bardzo dobrze. To szukamy innej. To? Co masz? Pokaż. Fasola. To to jest coś innego. Szukaj. Rafciu, pani mówi auto, kawa. Dobrze, auto, kawa. Super. Auto, kawa. Pięknie. A teraz pani mówi buda, buty. Pierwsze buda. Dobrze, buty. Nie, zrobiłeś dobrze najpierw. Buda, buty. Dobrze, dobrze, daj obrazki. A teraz pani mówi kura, zupa.
Jaka zupa?
Pomidorowa może? Kura, zupa. Super, bardzo dobrze. Który pociąg robi u? U? Długo czy krótko?
Krótko.
Krótko pani mówi? U.
U. Mhm. A który pociąg robi U? Posłuchaj teraz. U. Dobrze. U. Mhm, dobrze. U. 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 Chcę rybkę. Awa.
Awa.
Brawo. A teraz kot chce rybkę. U W.
Uwu.
Super.
Au.
Ewę.
Ewe.
Mhm.
Au.
Ywy.
Ywy.
Bardzo dobrze. Ewo.
Ewo.
Awe.
W.
Awe.
W.
Sam. A.
W.
Dobrze. U W.
U. F.
O W.
O. W.
Brawo. Teraz spokojnie. Dobrze, jeszcze raz, bo ci uciekła rączka. Super.